Bierzemy Bogdana z zaskoczenia, bo dzisiaj jesteśmy na przygotówce klimatyzacji. Bogdan, przywitaj się jako czołowy pracownik, montażysta, znaczy się klimatyzatorów marki Haier. I dzisiaj to nie jest pomyłka, ponieważ będziemy robić przygotówkę pod trzy klimatyzatory marki Haier. I będzie to o tyle ciekawy film, że napotkaliśmy tutaj kilka problemików, z którymi Wy też możecie się mierzyć, montując klimatyzację, robiąc przygotówkę pod taką klimatyzację. Dzisiaj omówimy sobie temat rozprowadzenia instalacji, dzisiaj omówimy sobie temat odprowadzenia skroplin. Dlaczego w naszym przypadku zostały dobrane takie, a nie inne klimatyzatory? Ponieważ znajduję się w domku o powierzchni gdzieś około 80-85 m2. Na dole, co za chwilę zobaczycie, mamy klimatyzator dobrany 5 kW. Do przestrzeni w okolicach maksymalnie, no ile? 40 czy tam 45 metrów. A na górze mamy dwa klimatyzatory o mocy 3,5 kW do pomieszczeń o powierzchni gdzieś około, ile to będzie? Z 12 metrów kwadratowych, coś takiego, a jak? No i dzisiaj będzie właśnie taki temat, więc jeżeli zastanawiacie się, jak schłodzić lub jak ogrzać, tak jak w tym przypadku, jako jedyne źródło ogrzewania klimatyzacją swój dom, to zapraszam do oglądania tego materiału. Podzaznaczałem dla Was normalnie, no normalnie bym tak tego nie zrobił, tylko sam róg, ale dla Was to wszystko. Gdzie będzie klimatyzacja, gdzie pierwotnie miał być tutaj sufit, ale sufit będzie musiał być przerobiony. Przejdziemy sobie może najpierw, gdzie mamy klimatyzatory. Jeden klimatyzator nad drzwiami w pomieszczeniu o takim dużym, jak tutaj mamy. Znowu będzie, Karol, dlaczego pajacujesz, a nie mogłeś normalnie tego nagrywać? Nie, nie mogłem, bo jestem sobą. Drugi klimatyzator w, można powiedzieć, w miarę podobnym, a może o pół metra kwadratowego większym pomieszczeniu też znajduje się nad drzwiami. Dlaczego? No bo tutaj jest komunikacja, tutaj że nie będzie żadnej szafy postawionej, ani naprzeciwko też raczej nic nie będzie tutaj pod oknem stało. Jeżeli chodzi o ten klimatyzator, robimy tutaj wykucie w ścianie, lecimy sobie na tą ścianę i już po ścianie będziemy schodzić w dół i przechodzić na zewnątrz, ale to zobaczycie za chwilę. I standardowo, jak w każdym klimatyzatorze, albo jak w 99,9% klimatyzacji, przewody freonowe, przewody też skropliny możemy puścić sobie w lewo i standardowo wychodzą w lewo. Tak, żeby skręcanie przewodów wychodziło Wam pod klimatyzatorem, żeby można było go odchylić, ewentualnie go ściągnąć, wszystko z nim zrobić, żeby grało i buczało. Jeżeli chodzi o zasilanie, zasilanie będzie do agregatów i będziemy mieli tutaj sytuację taką, że będziemy mieli trzy osobne agregaty do trzech osobnych klim wewnętrznych, ponieważ, tak jak powiedziałem już na wstępie, tutaj główne założenie będzie tak, że ta klimatyzacja nie będzie służyć tylko do chłodzenia i obniżania tej temperatury, żeby było komfortowo na poddaszu i w salonie, tylko będzie też tutaj służyła jako jedyne źródło ogrzewania. Jedyne źródło ogrzewania w pokojach. I tutaj też odpowiedź na Wasze pytania, bo często zadajecie pytania, Karol, czy tylko pompa ciepła, czy niedobrze by było grzać klimatyzacją, przecież klimatyzatory teraz mają bardzo wysokie stopy i tak dalej, podobne do pomp ciepła. Otóż, kochani, jeżeli chodzi o grzanie klimatyzatorami, tak, są różne klimatyzatory, to też Wam pokazywałem w wizytach u różnych producentów, u różnych dystrybutorów, gdzie na przykład z Haiera, z Rotenso i tak dalej pokazywaliśmy Wam różne klimatyzatory, że są serie podstawowe, które bardziej nadają się na przykład do chłodzenia, są serie jakieś średnie, są serie wyższe, które nadają się typowo do ogrzewania, bo mają wszystkie systemy nie może niezbędne, ale zabezpieczające na wypadek na przykład zamarznięcia tacy skroplin w agregacie, żeby nawet przy minus 15, minus 20 taki klimatyzator bez obawy o zamarznięcie tacy skroplin, urwanie śmigła wentylatora mógł pracować. Mają na przykład inne sprężarki, inną grubość wymiennika na zewnątrz, no lepiej nadają się, żeby odzyskiwać właśnie w niskich temperaturach, odzyskiwać ciepło. Ale kochani, fajnie, że macie dobry sprzęt, jest on w stanie ładnie pozyskiwać Wam ciepło, jest on w stanie pracować, że tak powiem, z dużą wydajnością, z dużą sprawnością, nawet przy niskich temperaturach. A jak wiemy, im niższa temperatura na zewnątrz, tym ciężej jest pozyskać z niej energię. Trzeba się zmierzyć tylko z tym, że jeżeli montujecie klimatyzację do grzania, to ona musi, żeby dostarczyć Wam ciepło do pomieszczeń, co musi, Bogdan?
Pracować.
Pracować, dokładnie, muszą pracować. Muszą pracować, a jak pracują, to wytwarzają nam hałas. I tutaj po części jest odpowiedź na pytanie numer 2. Dlaczego, Karolu, włożyliście tutaj tak przeogromne klimatyzatory? Przecież można by było włożyć 2,5 kW, albo na dół można by było włożyć 3,5 kW i to by wystarczyło. Tutaj rozmowa była z Rafałem, zwracam honor, panie Rafale, tak, 2,5, 3,5 kW, można było powiedzieć, że ogarnęłoby tu temat, jeżeli chodzi o dostarczenie raczej przy takiej małej zabudowie i tej ilości styropianu, które tutaj będziemy mieli, bo budynek jest mały, będziemy mieli 20 cm izolacji na zewnątrz ze styropianu pewnie grafitowego, jeszcze tej izolacji nie ma, będziemy mieli 30 cm praktycznie na całym dachu izolacji, więc można powiedzieć, że jest termos, który pewnie będzie się legitymował tutaj przy minus 20 zapotrzebowanie w okolicach 2,5-3 kW, więc te dwa klimatyzatory 2,5 i 3,5 kW w salonie spokojnie dałyby sobie radę. Ale chodziło o to tutaj, Jeżeli chodzi o grzanie, żeby można było to podzielić bardziej sekcyjnie, jeżeli ktoś chce grzać tylko jednym klimatyzatorem, grzeje tylko jednym klimatyzatorem. Te pojedyncze klimatyzatory, pojedyncze agregaty mają też to, że jakby to przekształcić w multisplita, czyli zamiast trzech osobnych agregatów włożylibyśmy jeden na zewnątrz, to on finalnie miałby mniejszą moc niż te trzy sumarycznie. Ale chodziło też tutaj głównie o to, że te klimatyzatory miały być po prostu w środku ciche, czyli puszczamy sobie takie 3,5 kW na pierwszy bieg klimatyzatora, puszczamy sobie takie 5 kW na pierwszy bieg wentylatora, tak? I dostarczają nam tyle energii, nawet przy minus 20, że jest po pierwsze cicho, bo turbina wentylatora obraca nam się no, powoli, powodując mały hałas i dostarcza odpowiednią ilość energii. Więc o to tutaj chodziło, taka była, że tak powiem, rozkmina, zamysł i tak dalej. Dobra, lecimy sobie do kolejnego pomieszczenia. Pomieszczenia, w którym zaczynaliśmy. I generalnie tutaj tak samo sytuacja, no przewody wystają nam w lewo pod klimatyzatorem. Agregaty wszystkie będziemy mieli na tamtej ścianie, więc można by było się zasugerować, że pójdziemy tak samo jak w przypadku tamtego klimatyzatora, tylko tutaj wykujemy rowek w drugą stronę. Otóż nie. Dlaczego nie? Dlatego, że no nie chcemy przeginać przewodów, wtedy łączenie by nam wychodziło tutaj w ścianie. Co zrobimy? Normalnie jest wykute w lewo. Polecimy sobie skroplinami w tą stronę. Skropliny grawitacyjnie odprowadzamy na zewnątrz, nie przeszkadza to w żaden sposób. O tym za chwilę troszeczkę więcej, dlaczego na zewnątrz, a dlaczego nie do kanalizacji. Jeżeli chodzi o freon, to zatoczymy sobie tutaj magiczny krąg. Pójdziemy górą, zjedziemy sobie po ścianie, albo jeszcze dopniemy się do jętek, tego jeszcze do końca nie wiemy, nie mam przeanalizowane, chyba że mamy przeanalizowane, panie Bogdanie. Idziemy po ścianie, czy idziemy po jętkach? Po jętkach idziemy, więc mamy przeanalizowane. Zejdziemy sobie na dół i dojdziemy do agregatów, które zaraz Wam pokażę, ale najpierw polecimy sobie do salonu. Kochani, jesteśmy już na dole, może tak przypasnie na pół obiektyw się przerzucimy i popatrzcie, jaką tutaj mamy powierzchnię do ogrzewania. Praktycznie cały parter będzie objęty tutaj przez ogrzewanie właśnie tą klimatyzacją. Klim macie już tutaj zaznaczoną, klima 5 kW, czyli większe urządzenie. Jedyne wytyczne, jakie tutaj były, to znaczy takie, że sufit będzie tutaj na zero, będzie tylko pokryty gipsem. Jeżeli chodzi o te rury, będą zabudowane, trzeba było odejść około 15 cm. Ja zrobiłem odstęp 20 cm, żeby nie było potem problemu z zmieszczeniem się tutaj na gotowo klimatyzacją, jeżeli ta zabudowa wyszłaby jednak nieco większa, a na pewno jeszcze dojdzie nam tutaj profil, więc troszeczkę jeszcze ta zabudowa w lewą stronę odejdzie. No i ta przestrzeń, można powiedzieć, że centralnie tutaj mamy zlokalizowany klimatyzator. Przebijamy się przez ścianę, schodzimy w dół i tam będą klimatyzatory, będą agregaty, do których właśnie lecimy. I jesteśmy już, kochani, za ścianą. Tutaj mamy przewiert zrobiony, który widzieliście przed chwilą z klimy, która będzie w salonie. Tutaj zejdziemy pewnie pionowo w dół, jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie, jak wyrzucimy przewody freonowe z jednej i z drugiej klimatyzacji. Ogólnie klimatyzatory, agregaty od klimatyzatorów mają być zlokalizowane mniej więcej w tej sekcji, w dowolnej, że tak powiem, kolejności. Tutaj jakoś nie za bardzo to klientowi na tym zależy i nie ma jakichś tutaj grubszych wytycznych, jeżeli chodzi o konkretną, idealną lokalizację tych klimatyzatorów. Zasilanie do nich będzie, do każdego klimatyzatora będzie osobno dostarczone przez inwestora. Przypnie się po prostu do naszych przewodów freonowych. Więc teraz zrobimy sobie jeszcze siodełka na pewno, czyli takie punkty mocowania do opasek, tak? Zrobimy sobie, zjedziemy do agregatów, jak rozlokujemy sobie, jak już będziemy widzieli dokładnie przy której krokwi wychodzimy z jakiego klimatyzatora, rozjeżdżamy sobie prawo, lewo miedziuchami. Na koniec oczywiście miedź będziemy zalutowywać i wpuszczać do niej azot po to, żeby ta instalacja była, że tak powiem, świeża, była w należytej kondycji, jak przyjdziemy do niej montować klimatyzację. Nieważne, czy to będzie za miesiąc, dwa, czy będzie to na przykład po skończeniu tej inwestycji, jak ona się przedłuży nawet, nie wiem, półtorej roku, przyjdziemy, wypuścimy azot, będziemy wiedzieli, że ta instalacja jest dalej szczelna, że na etapie, nie wiem, kładzenia styropianu, że na etapie robienia regipsów w środku i tak dalej, nikt tej instalacji nie przedziurawił, nie będzie nam się dostawać tam wilgoć i nie będzie też uszkadzała i powodowała, że ta miedź będzie w środku korodowała, a potem jakieś nam się historie typu robienie jakichś kwaśnych środowisk i tak dalej, żeby nam się po prostu nie robiło, żeby można było to zainstalować i żeby ta klimatyzacja działała przez długie, długie lata, bo na tym na pewno będzie zależało tutaj klientowi. Teraz krótka pogadanka, jeżeli chodzi odnośnie odprowadzenia skroplin, bo też często, gęsto piszecie w komentarzach, że Karol, mamy XXI wiek, istnieje kanalizacja, lepiej było odprowadzić tą wodę do syfonu, gdzieś do środka i tak dalej. I powiem Wam tyle, kochani, Ja wiem, możecie pisać te komentarze, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie. A tak naprawdę, jeżeli chodzi odnośnie odprowadzenia skroplin, to najprościej, serio, i mamy to już sprawdzone od lat, najprościej i najtrwalej, najbezpieczniej jest odprowadzić właśnie wodę na zewnątrz. Tą instalację warto właśnie wykonać peksem, rurką, która normalnie jest przystosowana do tego, żeby pracować wedle jakiejś tam normy pod ciśnieniem rzędu 10 atmosfer. Jeżeli zrobicie tą instalację dobrze, jeżeli zrobicie ją ze spadem, jest gładka w środku, wystarcza na całe życie niejednego klimatyzatora, który do niej podepniecie. Zawsze jesteście w stanie odmocować klimatyzator, podejść albo od środka, albo od zewnątrz, dmuchnąć w taką rurkę, przetkać ją i tak dalej, ale te wszystkie rzeczy są w sumie nawet niepotrzebne przy corocznych konserwacjach, o których warto pamiętać i o które warto zrobić przed sezonem, a nie teraz, jak już sezon się na klimatyzację zaczyna. Jeżeli chodzi o syfony, bardzo dobre rozwiązanie te syfony z kulką, które stosujemy nawet ze sobą. Takie syfony ze sobą dzisiaj przywieźliśmy, bo do końca nie byłem pewny, co my tutaj na miejscu zastaniemy i lepiej być przygotowanym na wszystko. Ale jeżeli chodzi odnośnie syfonu takiego z kulką, trzeba do niego zrobić wedle sztuki odpowietrzenie. Ja wiem, że pisaliście w komentarzach, że ja szeregowo odprowadzam z kaset, pozdrawiam pana, i nie robię odpowietrzeń. Może być tak, że wtedy jedno przez drugie urządzenie, że tak powiem, się odpowietrza, na przykład, które nie pracuje. Generalnie powinno się taki syfon odpowietrzyć, więc robiąc to z peksa trzeba by było wstawiać jakieś kolana skręcane albo kolana zaciskane, albo wykonać instalację klejonką, co w takim przypadku zwiększyłoby koszt wykonania tej instalacji i wydłużyłoby na pewno cały proces powstawania takiej instalacji. Drugie co, jest to obciążenie jakieś dla inwestora, obciążenie finansowe z uwagi na to, <clears throat> że ta instalacja właśnie jest trudniejsza do wykonania, potrzeba do niej dokupić syfon, więc automatycznie jest droższa i musi nam inwestor wtedy, nawet jeżeli robi to we własnym sumpcie, we własnym wykonaniu, tak, to musi nam dostarczyć kolejny punkt odbioru, podejście do kanalizacji, tak, przynajmniej rurką 32. Często, gęsto na etapie budowy powiedzmy, że to jest wykonalne, ale jeżeli już mamy etap taki, że mamy na przykład wylewki, no to jest często, gęsto jest ciężkie to do wykonania, więc kolejność tutaj prac też podczas montażu instalacji klimatyzacji jest bardzo istotna. Lepiej, jeżeli my wyjdziemy przez przed elektrykami, przed wykonaniem podłóg, bo możemy po podłodze sobie pociągnąć jeszcze jakieś instalacji, czy chociażby miedziuchę. Często gęsto tak robimy, że właśnie miedziuchę ciągniemy przed wykonaniem w ogóle jakichkolwiek instalacji, bo elektryk, czy potem wykonanie podłogówki, jeżeli idzie na podłogę styropian, wszystko nam zasłoni i nie jest to żadnym problemem. A jeżeli macie już instalacje na przykład elektryczne wykonane, to już trzeba lawirować tymi wszystkimi rurkami pomiędzy kablami. Kabel jest prosto przeciągnąć przez nawet trudne jakieś elementy, trudne załamania ze ścian na ścianę, na sufit i tak dalej. A instalację chłodniczą już niekoniecznie. Potem te kable, że tak powiem, trzeba odciągać od ściany, przeprowadzać pod nim miedziuchę i wszystko wydłuża nam cały proces instalacji, więc warto najpierw zrobić klimatyzację, a potem zrobić inne instalacje. I tyle, jeżeli chodzi o tytuł wstępu tutaj i dlaczego tak, dlaczego dobraliśmy takie moce klimatyzacji, dlaczego te skropliny wychodzą nam na zewnątrz, a nie do środka. I jeszcze jedno. Na czym staną tutaj agregaty? Powiedziałem Wam, że będą typowo do grzania, żeby nie przenosiły nam się tak drgania do budynku, żeby nie było hałasu, żeby to było możliwie ciche, bo tutaj jest na to priorytet też nastawiony, tak jak powiedziałem. Będzie tutaj osobna konstrukcja, pewnie będzie jakaś wyleweczka, konstrukcja wyspawana przez klienta, czy tam przez znajomego od klienta pod każdy z tych agregatów wedle naszych wytycznych. Nasze wytyczne są niezmienne, tak samo jak do pomp ciepła. Poziom 0 powiedzmy, że będziemy mieli mniej więcej tak jak tutaj. Może on się będzie finalnie różnić, że nie wiem, 5 cm będzie wyżej. Wytyczne są takie, że agregat powinien być postawiony na możliwie wąskich nogach, tak żeby nie było ryzyka takiego, że na tą nogę nakapie Wam woda i że ta woda urośnie aż taki stalagmit, stalagnat, czy jak to się tam nazywa, do otworu, który jest w tacy skroplin, narośnie, zatka ten otwór, żeby takich problemów nie było. Więc 30 cm od ziemi, na możliwie wąskich nogach i wtedy swobodnie tutaj będzie się lała woda, nie będzie to nikomu przeszkadzało, bo nie będziemy mieli tutaj żadnego traktu komunikacyjnego. Całe wejście, że tak powiem, do domu i tak dalej będzie od tamtej strony realizowane. No i postawienie właśnie czy na krawężnikach, na bloczkach betonowych, czy właśnie na jakimś fundamencie, postumencie, konstrukcji obok elewacji. Jeżeli używacie klimatyzatora cały rok i tym bardziej do grzania, jest to dużo lepsze rozwiązanie niż przywalenie go do ściany na takich standardowych uchwytach, bo przez te uchwyty przenoszą Wam się drgania do środka i tego po prostu nie oszukacie, że to jest cichsze, bo musi przenieść <clears throat> z agregatu na konstrukcję czy na fundament, na ziemię, z ziemi przez fundament, na elewacji i dopiero to słyszymy w środku, więc te drgania są dużo mniejsze. A teraz, kochani, ostatnie jakieś rozlokowywanie, zastanawianie się, jak to wszystko tutaj ugryźć, którym poprowadzić instalację i potem pokażę Wam pod koniec albo na jakimś etapie, który będzie kluczowy, jak to wszystko zrobić i wykonać. Więc do dzieła. Jesteśmy już praktycznie na końcu tej wspaniałej opowieści. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda na zewnątrz i co aktualnie robię. Aktualnie na zewnątrz mamy stan taki. Musieliśmy porozdzielać klimatyzatory, żeby były mniej więcej równe odstępy między nimi. Tak jak mówiłem, prawo, lewo mniej więcej nas to nie interesuje, jak jesteśmy rozlokowani, czy jesteśmy bardziej pół metra w prawo, pół metra w lewo. Mniej więcej wychodzi to symetrycznie, bo tutaj gdzieś mamy środek domu, przyłącza do klimatyzatora są po prawej stronie, więc ten klimatyzator odtąd mniej więcej 80 cm będzie w lewo, tak? Ten kolejny też 80 w lewo i spokojnie 30-35 cm pomiędzy nimi zostaje przerwy, tak żeby można było obsługiwać ten klimatyzator i żeby ten klimatyzator, który będzie tutaj po środku, mógł zasysać sobie od boku powietrze. Trzeba o tym pamiętać, jeżeli jest tylko taka możliwość, no to tą przestrzeń należy serwisową zachować. I tak to mniej więcej wygląda. Mamy na chwilę obecną polutowane, wszystko powyginane, widzicie, są powbijane też deski, kantówki, zwał jak chciał, w miejscach, gdzie mają wychodzić przewody, po to, żeby wszystkie te przewody z elewacji wystawały nam na równej wysokości, żeby to był poziom, żeby celowały nam w te miejsca, w które mają celować, a nie żeby było potem, że przychodzimy, te przewody są połamane, bo przyszli goście od elewacji i po prostu połamali te przewody, więc coś takiego zrobić warto. Jeszcze będziemy to oczywiście na koniec przymocowywać, żeby to sobie tak nie dyndało, tylko żeby było przymocowane w miarę na sztywno. Co mamy tutaj zrobione? Zalutowany przewód cienki. W środku, za chwilę Wam pokażę, jest pętelka zrobiona, połączony przewód cienki z przewodem grubym. Wszystko tam jest też zlutowane. Tutaj w przewód gruby mamy włożony zaworek Schroedera, za pomocą którego mogliśmy wpuścić tutaj azot pod wysokim ciśnieniem i tak jak mówiłem wcześniej, zapobiegamy w ten sposób przenikaniu do środka wilgoci i tak dalej, nic nam się nie dzieje.
Otwieramy ten układ po czasie, jak przychodzimy na finalny montaż, wiemy, że jest ciśnienie, czyli wiemy, że ten układ był szczelny, tak? Że nikt nam nie wjechał kołkiem w ścianę, czy tam przy robieniu właśnie regipsów zdarzyło się tak kiedyś, że ktoś wkręcił na przykład wkręta i trzeba było instalację lutować, ale od razu wiedzieli też budowlańcy, że jest jakaś nieszczelność, że coś po prostu uszkodzili. Przyjechaliśmy, zrobiliśmy i gra i buczy. W przypadku tych dwóch klimatyzatorów wyszliśmy z kroplinami też tutaj do jednego i do drugiego klimatyzatora, bo to wychodziło nam z tej strony, a do tego klimatyzatora mamy wyrzucone skropliny z drugiej strony budynku. I na chwilę obecną wygląda to tak. Kończymy nasz montaż. Jeszcze pozostało mi zafoliować, ustawić, żeby to idealnie było w poziomie, tak, żeby celowało w te słupki, przymocować do słupków, gra i buczy. I to tyle. Chyba już widzieliście nawet przebitkę ze środka, więc nie ma tam sensu iść. Widzieliście przebitkę też pewnie, jak wygląda to z tamtej strony, bo ja to nakręciłem, a montażysta to ładnie zrobił. Więc tak kończy się nasza opowieść odnośnie klimatyzacji, przygotowania raczej pod klimatyzację do chłodzenia i głównie do grzania takiego małego domku. Jeżeli też jesteście zainteresowani taką usługą, czy ułożenia samej instalacji, czy wykonania kompleksowo już na gotowo montażu, to zapraszam do kontaktu, link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w następnym montażu pompy ciepła, klimatyzacji, albo co jeszcze możemy tam zrobić?
Przewentylować.
Możemy Wam dobrze zrobić, tak. Nie, generalnie wentylacja nie, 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 przewentylować nie, nie wentylujemy. Do widzenia.